Karma wygląda tak. Taka puszka. Widzicie ją? Ta karma mogą i ludzie jeść. Bo to jest konserwa wojskowa. Że konserwy wojskowe nie szły, było ich za dużo, to dokleili naklejkę, że to jest dla psów. Ale to jest konserwa wojskowa. Tak. Patrzcie się. Co pisze na niej? Na niej są witaminy A, D3 i E. Co one dają? A wspomaga wzrok. D3 wspomaga kości i stawy. O! Jest moderatorka. Witaj. Teraz uważajcie, piszcie ładnie, bo was zahaltuję. Teraz witamina E. Co daje? Witamina E wspomaga odporność u ludzi i zwierząt. <laughs> O. Taką karmę jak sobie kupicie z takim paskiem, nie czerwonym, tylko musicie sobie kupić z paskiem takim. Możecie jeść. A jak z czerwonym paskiem kupicie, to nie nadaje się do jedzenia. Teraz tę karmę ja otworzę. I zjem dwa kawałki przy was. A resztę zostawię dla moich piesków. Dobrze się przyglądajcie, bo drugi raz nie będę wam pokazywał. Taka puszta kosztowała 7, a jak zrobiłem reklamę, to kosztuje teraz bodajże 9 zł. Taka puszka. To za konserwy nasze dajecie ile? 15 zł za konserwę? Taka puszka kosztuje 9 zł. 8, zależy. Jest najlepsza karma na świecie, że mogą jeść ją i ludzie. Tak. Ludzie mogą jeść, bo się nadaje dla ludzi i dla zwierząt. Ja sobie smarowałem na chleb i jadłem i żyję. Widzicie? Ja tę karmę jem już pół roku. A ktoś powiedział, że Że się nie nadaje, bo to trucizna. A chuja prawda. Ten, kto powiedział, to się gówno na tym zna. To nie jest trucizna. To jest puszka, co można ją jeść. Możecie sobie smarować jak pasztet na chleb. I nie umrzecie. Bo taka karma przedłuża życie. Tylko musicie kupić taką właśnie jak ta. Tak się nazywa. Mir Dog Classic. Ale musi być taka sama puszka. Takim właśnie paskiem. Nie czerwonym, tylko taka. Jak ta. To teraz otworzymy. Zrobimy degustację. O, taka właśnie puszeczka. Bardzo smaczna. Zobaczymy. <laughs> Widzicie, że jest cała? Będę odmykał. Będziecie oglądać? Widzicie? Co w niej jest? Gówno? Nie. To nie jest gówno. Chcesz troszeczkę? Kto chce spróbować? Zapach świetny. Jak szyneczka. Ach, ten mój zapach. Zawsze jak otworzę tę konserwę, to lubię ten zapach. Cały czas myślę o tym zapachu. Ale świetny zapach. Aż mi normalnie przybudza mnie. Zaraz zobaczycie, mam tu pędzeleczek. Widelec. Może to być widły, jak kto woli. Ale widelec na 3. Widły też są na 3. Chcesz trochę? Kto chce troszeczkę, niech pisze. No to który kąsek wziąć? Ten, ten, ten czy ten? A to odbierzemy całkiem. Patrzcie się. Co tu w tej puszce jest? Powiem wam, co w tej puszce jest. Chcecie wiedzieć, co w niej jest? To wam powiem. Tu jest mięso wołowe, galaretka, marchewka, pietruszka, wszystkie dodatki do życia. Powiem wam, że ta konserwa jest najlepsza ze wszystkich konserw dla psów. Przeze mnie jest wypróbowana. Żyję, widzicie, pół roku jem tę konserwę, cały czas ją kupuję i żyję. Bo jest najlepsza z najlepszych konserw w sklepie.
Padlina? Ty sam jesteś padlina. Patrz. O, ten kawałek. O, te, o. Padlina? Nie ma. Kurwa, gdzie ona się podziała? Zjadłem? Ja pierdolę, chyba zjadłem. Dawaj język. Nie ma. Nie ma w gębie. Ja pierdolę, chyba poleciała do żołądka. Jeszcze jeden kawałek sobie zjemy. O. Chcesz? To ja ugryzę trochę. A ja ty resztę. Dobra? Ba, o. I co? Umarłem? To jak kurczak. <laughs> Co, już 232 się zrobiło? Takie rzeczy lubicie? A nie lubicie, jak prowadzę transmisję? O, to ciekawe. Chcesz kurczaka? Może ty chcesz. Tamty nie chcą. Kurczaka. Chcecie? O, imprezka się rozkręca, co? Już 300 osób będzie prawie, zaraz będzie 2000. Kto chce kawałek? Mówicie, że to trucizna. Kto mówi, że to trucizna? Z tego konta nie banują. To nie jest nic strasznego. Co to jest? To jest szynka. Nie ma nic. Zjadłem. Ale jaja. Jeszcze kawałek. O, tu mi się urwał. Jeszcze kawałek. O, ten większy. O! Chcesz? Masz. Pierdalaj. <laughs> Boicie się? Przecież to konserwa normalna. Niam, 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 niam. No. No i co? Umarłem? Żyję. Ja pierdolę, no nie. No. Ha, ha. I widzicie? Takie rzeczy lubicie oglądać? To was fascynuje. No normalnie was rozpiera. Wary wam poopadali.
Tobie się zaraz znudzi. Chcesz kawałek? Pierdalaj, masz. Szynkiście nie widzieli? To jest wołowinka z dobrego chodu. U. Kawałeczek może ktoś chce? Mi się nudzi, kawałeczek, nie chcecie? O, to niedobrze. Nie ma. Połknąłem. Ty się lecz, kurwa, gnoju. Ja dziad, a ty gówniarz. Albo cwel. O. O. Ale szyneczka. To kurczaczek. <laughs> O, już 300 jest. Kurczaczek. Państwo zobaczcie, to jest kurczak. Ty jesteś, co, padlina? Sam jesteś padlina. Uważacie, że mój żołądek jest inny od waszego? Co? Widzę, że lubicie głupoty oglądać. Głupoty są najlepszą techniką, kurwa, na świecie. Głupoty to najlepsza dla was głupoty. Lubicie właśnie, zdążyłem zauważyć, że głupoty lubicie oglądać. Takie? O, powyłaziliście z krzaków? Wreszcie! Tak myślałem, że wszyscy byli do krzaków. <laughs> Brawo! Rozszyfrowałem was wszystkich. To was fascynuje. Boście z krzaków wyszli. Fascynują was głupoty. O. Kto chce kawałek konserwy? Zjeść ze mną. Ja jak jem, to odpoczywam przy was. O, już 392 ludzi. Ja pierdolę. 400! Zaraz będzie 2000. Do góry, do góry szybciej. Pokonałem widzów. Już pokonałem. <laughs> Pokonałem już tej, no jak to się nazywa? Szwagierkę. Szwagierka pokonana. Nikt nie zje karmy, bo nikt mi nie dorówna.
Filmik zobaczycie, zobaczycie, się nagrywa filmik, to zobaczycie go na TikToku. Będzie na głównej stronie. Tak. Teraz jest na żywo, a będzie na głównej stronie. Bo się nagrywa akurat drugi. <laughs> Zobaczcie, widzowie. Muszę im wytłumaczyć. Zobaczcie, widzowie, co to jest. Ja się nazywam Heniek Bryczek, jestem światowym youtuberem, menadżerem aplikacją Facebook App. Widzowie państwo, że ja jem karmę dla psów. I się tego nie wstydzę. I żyję. Dziękuję bardzo za różyczki, kochane jesteście. Walcie jak najwięcej. Robię dla was przyjemność, widzicie? Że powiedziałem, że będę jadł dzisiaj na transmisji. Obiecałem wam i jak skoro wam obiecałem, to się wszystko zgadza. Prawda? Co ja obiecuję, to dotrzymuję. Powiedziałem słowo, a słowo moje się rypło. Kawałeczek. Bardzo dziękuję, ślicznie, super. Kto chce kawałeczek? Paluszki lizać. Podbijajcie na 2000. Ładujcie. Bo drugi raz taka sytuacja się nie powtórzy. Dzisiaj jest coś pięknego. Światowy youtuber wpierdala karmę dla psów. O, to jest to! O, powiedziałem, że rozwalę was wszystkich tam na górze. Karma dla psów! I światowy youtuber wpierdala, aż mu się uszy telepią. Uuu. Chcecie kęsa? Bo smutno mi samemu. Kto chce? Kęsika! Proszę, moje kochane dzieci, zjecie kęsika? Nie chcecie? Proszę, jedzcie karmę. No proszę, nie chcecie? Czy dlaczego? Przecież to takie dobre. Niam, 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 niam. O to mi chodziło, żebyście z krzaków powyłazili. O to chodziło. Widzicie? Jednak głupoty was interesują. Tak jak to. Powiedziałem, że wszystkich rozwalę.
Proszę. Koteczku zjedz ze mną. <laughs> To jest suczka. Suczka. Zjesz kawałeczek? Zjedz proszę kawałeczek karmy. Nie ciesz? Zjedz troszeczkę, chuj troszeczkę. To taka dobra ta karma. Najlepsza karma na świecie. Zjedz troszeczkę, moje dziecię. A nie dam ci. Niam, niam, niam. O, łyknąłem. Gdzie ono je? Poleciało. Ja pierniczę. I co to będzie? Umrę? <laughs> Umrę. <laughs> Będę lepszy i żywszy od was. Będę chodził jak Pershing zaraz. A ja będę miał siłę jak słoń. I będzie dyskoteka. Para, pa, pa, para, pa, ziu. <laughs> Jeszcze szybciej będę machał tym rękami. Chcecie trochę? Zobaczcie, jak ładnie wygląda. Co, nie chcecie? No, kto chce troszeczkę? <laughs> Karmy nie chce. <laughs> Nie chcecie karmy. Troszeczkę nie chcecie? Podbijajcie wyżej, wyżej. Tak mało was jest? 790, 789? Uuu. Wychodzić z krzaków, moi kochani przyjaciele. Wychodzić z krzaków i lajkować. Dobijać do 50 tysięcy. Tak. 790 widzów. Pobijam rekord. Dobijcie do 1400. Jaka padlina? Artur, to nie padlina. Najlepsza karma na świecie to jest taka. Padlina. Uuu, jeszcze kawałeczek. A może wam dać kawałeczek? Nie, nie, nie dam wam. Nie ma. To chcę. Bo nie zostawię wam. Uuu, młodzieje. Chyba zaraz wymłodzieje. Uuu, nikt nie chce jeść. <laughs> Ho, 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 nikt nie chce jeść? Uuu. Co tu wybrać? Ten kawałek czy ten kawałek? <laughs> Ty się lecz. Który chce kawałek? Ten nie, ten. O, ten.
Z dzyndzelkiem. Może, oj, kawałek włoska było. Nie oddam wam. <laughs> Ale dobre. Wyciągam z góry. Nie, tego nie. Tak, tego? O, tu jest z włoskiem taki. Odstaje włosek. Chyba to jest sierść jakaś dzika. Albo z knura. Może z łogona? Nie. Ty, z łogona? A może krowi kawałek? Pokaż mnie to krowi. Nie krowi. O, ale ten kawałek wezmę. Ten jest najlepszy. Najlepsza konserwa na świecie to jest ta. Tak wygląda. Polecam. Możecie wyjeść wszyscy. Ja już tę konserwę jadłem w tamtym tygodniu, może wcześniej. Najlepsza konserwa, kochani. Tako jak sobie kupicie, tako jak ta wygląda, to będziecie żyli wiecznie. Tak. Wiecznie będziecie żyć. Uuu. A mówię wam, że po tej konserwie się długo żyje. No, widzicie, że ja nie choruję, jem tę konserwę i żyję. A wy się boicie? A jak powiecie, jakby nie było, nie byłoby nic w sklepach. Abyście byli strasznie głodni, umieralibyście z głodu. Szczura na pewno byście nie zjedli. Ale jakby stała taka konserwa na półce i pisało A witamina, D3, E, U, to byście się zastanawiali, czy ją zjeść, czy nie, żeby przeżyć. Bardzo dziękuję. Żeby przeżyć. No i co byście zrobili? Wolałbyś umrzeć? Na pewno nie. Bo byś musiał żyć dla rodziny, żeby z nimi być razem. A dzieci by płakały. Tato, zostań, nie umieraj. Zjedzmy to. I dawniej ludzie nie mieli co jeść, to i koty jedli. Psy jedli. Nawet ludzkie też jedli.
A przykładowo w Chinach co jedzą? Szczury jedzą. Psy jedzą. I żyją. Widzicie? A wy byście nie żyli? Jakby to było? I żyją. Niuniu, może chcesz kawałek? Nie ciesz? Od dziadzia, proszę. <laughs> Od dziadzia kawałeczek nie chcesz? Kostka się trafiła chyba z konia. Coś? Nie mam. Połknąłem. Chyba wpadło do środka, albo w kieszeń. Gdzie jest? Nie ma. O, tu też nie ma. Jednak poleciało do środka. <laughs> Widzicie? Jesteście naprawdę kochani w tym roku. Życzę wam dużo zdrowia na długie, przepiękne wasze lata. Happy New York, jak to mówią. Wszystko dobrego w nowym roku. Widzicie? Dla was zrobiłem przyjemność dzisiaj. Powiedziałem, że zjem. Już zjadłem 5 kawałków. O, chyba nie będę żył. Żyję. <laughs> Kochani. Wzajemnie. Żyję. Widzicie, ożyłem. A jeszcze może kawałek, ale tego inny. Widzicie już ile wyżarłem? Muszę pieskom zostawić resztę. Pieski też chcą jeść. Ja inaczej robię. Gotuję kaszę jęczmienną. Kasza się zagotuje i dodaję to mięsko. Wszystko wlewam do garka. Gotuję im. Musi jedzenie wystygnąć i dopiero im daję jeść. Pieski też chcą jeść. No. I dobiliśmy do 800. Bardzo dobrze. Jesteście super ludźmi. Wielki szacunek dla was. Wy jesteście tu najlepsi. Ja? Wy nie jesteście najlepsi. Witaj, Tymka. Nie haltuj, niech się bawią. Wszyscy wyszli z krzaków dzisiaj. Bardzo dobrze. Tak, o to mi właśnie chodziło. O, przyjęło się. <laughs> Co ja jem?
Karmę dla psa. No co, mi nie wolno? Ja jem co chcę. Zaraz się napiję kawkę, ciasteczko zjem pod to. A może jeszcze kawałek, ale tak się zastanawiam, z którego kąta wziąć. Z lewego czy z prawego? Jak myślicie, z którego? Z lewego czy z prawego? Dobrze by było, żeby było na porost zębów. <laughs> To bym miał złote, jakbym zjadł. Kość mi się trafiła. Zębem wlazła. Kość? Kość mi, kawałek kości mam. Chrupiąca ona jest, nie pomieściła się pomiędzy moimi zębami. No jak zajebiste, kochani. Niom, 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 niom. Kto chce jeszcze kawalątko? Chcecie kawałek? Nie chcecie. Nie? Czemu nie może chcecie? A dlaczego nie chcecie? <laughs> Kończę. Muszę zostawić pieskom jedzenie. Powiedziałem, że będę jadł, to jadł. O, chowam. To resztę dla moich zwierząt. Ja jestem człowiekiem. A wy jesteście zwierzęciem? Brawo. Jak powiedziałem, że wyjdziecie z krzaków, to wyszliście. Wielki szacunek dla was. Powiedziałem, że was wyciągnę z krzaków i się udało was wyciągnąć z krzaków. Ho, ho, super. Ho, ho! I wiem teraz, co was boli. Żeby was wyciągnąć, to muszę głupotę szczelić, żeby was wszystkich powyciągać. <laughs> Super. What? Good. Wczoraj was było 11 tysięcy w krzakach. Dzisiaj, zaraz wam powiem, ile was jest. Dzisiaj jest 10 tysięcy w krzakach. A dopiero impreza się zaczęła niedawno. Co to będzie dalej? Oj, co to będzie, o co to będzie? Muszę se kawy zrobić. Moja głupota, włączam wam muzykę, idę na kawę. Zaraz zobaczę, jak to leci. O, jeszcze posłuchamy tego. Milano! Milano, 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 Milano!
Ach, jeszcze lepiej ręce wychodzi. Nie, jeszcze gryza.
Już nie mogę dłużej siedzieć tutaj sam. Kupię piękne róże i tobie właśnie dam. Te brązowe śmieją do mnie się.
Zajebista ta karma. Super.
Powiedz mi, dziewczyno, czy pamiętasz mnie?
Lam, niam, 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 niam.
Oczy śmieją do mnie się. Powiedz mi, dziewczyno, czy pamiętasz mnie?
Jeszcze kawalątko.
Twoje piękne oczy,
Ale dobra.
twoje czarne rozwiał letni wiatr.
Niam, niam, niam.
Twoje piękne oczy widzę w dzień i w nocy. Serce gorące pewnie masz.
Ten zapach, kochani. Spróbujcie, proszę, kawałeczek. Nie chcecie? To nie ludzie.
Twoje piękne oczy widzę w dzień i w nocy. Serce też gorące pewnie masz.
Niam, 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 niam. <laughs> Niam, niam, niam. Nie oddam wam, a figę. Nie dostaniecie. A kupcie sobie i wpierdalajcie. To jest bardzo dobra. Tylko taką jak ta. Uuu! Jestem górą, jestem królem zwierząt. Uuu!
Podaj mi swą dłoń, bardzo proszę cię. Zostań tylko mą i kochaj tylko mnie. Te brązowe oczy
Polecam. Bardzo dobra karma.
dziewczyno, czy pamiętasz mnie? Te brązowe oczy śmieją do mnie się.
Dobra, leci. Dobra, filmik leci.